Robimy śniadanko.
Good morning.
Good morning! Tu mamy zioła z ogródka własnego, z balkonu.
Ale to satysfakcjonujące mieć swoje zioła, wiesz, naprawdę.
Cebulka. I młody czosnek, słuchajcie. Wczoraj byliśmy w takim zieleniaku. Kupiliśmy młody czosnek, paprykę. No nie ma sensu, żebym ja to kroję, ja to zrobię krzywo. <laughs> Ja krzywo kroję nawet chleb, ale ja się biorę za chlebuś. Mamy przygotowane jajka, trochę sera cheddar na koniec oraz pasatę. Pokażemy Wam, jak zrobić najprostszą szakszukę, jak nie widzieliście.
Teraz taki trik. Ile wrzucacie jajek? Robimy na przykład tutaj miejsce, tutaj miejsce, tutaj to będzie raz, dwa, trzy, cztery, a tu piąte damy, o.
Nie, cztery.
4 jajka? Nie 5?
Nie, cztery.
Damy 4. Tu robimy miejsce, jeszcze musimy trochę posolić. Naprawić sos, bo sos jeszcze nie smakuje tak dobrze. Teraz przykrywamy. I zostawiamy tak na małym ogniu. No to jeszcze świeże zioła.
O rety, powiem Wam, że na to czekałam. To są liczniki do roweru, takie wiecie, które sprawdzają, ile przejechaliśmy. Oczywiście mogłabym sobie ściągnąć aplikację, ale powiem Wam, że kiedyś miałam taki licznik na rowerze i mam taki trochę sentyment. Zamówiłam go z Allegro. Przyczepimy do mojego Idarka roweru i zaraz idziemy na wycieczkę. A w tle słyszycie pan odkurza, pan fachowiec, bo właśnie nam coś tam montują w domu.
Czekaliśmy na pana <laughs> długi czas i się w końcu udało. Także kochani, ja uciekam na rower, trzeba jeszcze maskę nosić, więc mam tu na szyi. Chociaż jeździ się w tym niewygodnie. <laughs> Także miłego rowerowania.
Na obiad ziemniaki.
Super, bardzo lubię.
Tu sos, ryba i tu mamy sałatkę. Dzisiaj tak naprawdę nic nie nagrywaliśmy, trochę obiad, zrobiłem rybkę dzisiaj. I pewnie w tym samym vlogu będzie, jak pójdziemy do biura. Wpadłem na pomysł, żeby upiec babeczki takie żółte, bo Karolina z biura, która też pracuje w biurze, uwielbia żółty kolor. Wpadłem na taki pomysł, kurczę, bym zrobił waniliowe babeczki z cytryną, takim wyrazistym, kwaśnym smaku i do tego bym zrobił taki maślany, wiecie, ten... Nie smaż się, tylko roztopić trochę. Ja wyłączę. Pomyślałem, że się mega, mega ucieszy. No i pewnie jutro pokażemy wam, jak to biuro wygląda. W sensie my wiemy, bo widzieliśmy na ofercie wszystkie zdjęcia, ale żebyście wy mogli zobaczyć. I pewnie jutro też pojedziemy do różnych sklepów takich biurowych, żeby kupić jakieś fajne rzeczy. Ogółem to nie będzie dużo miejsca, więc nie spodziewajcie się, że tam będzie w ogóle jakaś ogromna przestrzeń. Na początek postanowiliśmy, że weźmiemy małe, a pewnie za rok albo za parę miesięcy, jak powiększy nam się ekipa, to będzie zdecydowanie większe. Ale to się jeszcze zobaczy, okaże się, jak będzie szedł biznes. Dobrze, robię te babeczki, bo już jest po 20, a chcę ten frosting zrobić, ten lukier na górę. W sensie nie lukier, tylko wiecie, tam maślany ten taki krem. I wstawię sobie do lodóweczki. Mam nadzieję, że mi krem nie przesiąknie wszystkimi smakami, co mam w lodówce. Dlatego robię kwaśny, żeby nie było czuć. Tu zrobiłem sobie suche składniki, proszek do pieczenia, mąka. To jakiś waniliowy puder, mam taki cukier, pierwszy raz to używam. Może być ok. Skórka z 3 cytryn starłem. I co tu jeszcze mam? I cukier. I tutaj mamy jogurt naturalny, 2 jajka. I dodam do tego jeszcze moje roztopione masło. Z racji tego, że zawsze robię taki zimne masło i to jest za gęste i to nie jest łatwo przelać do tych foremek. Dobra, wlejemy tutaj mokre i wymieszamy wszystko razem. Hop. Będzie takie płynne, będzie łatwo przelać do tych foremek. I wyjdą mi równe jakieś, mam nadzieję, że w miarę równe. Taki inny przepis. Kurczę, ja zawsze tak się biorę za jakieś inne przepisy. I też czasem po prostu mi to nie wychodzi, jestem później zły, ale dobra, mam nadzieję, że to się uda. Pięknie pachnie cytryną. Takie gęsta konsystencja. Spoko jest. Będzie łatwo przelewać łyżką do lodów. Takie czarne mam. O, takie o. Papilotki. Myślę, że spoko, fajnie będą wyglądały, co nie?
I muszę coś wykombinować innego. Te mam za wysokie. Tak, i mi tu się ładnie krem później nie ułoży na tym. Nie. To z nich zrezygnuję. Te białe wezmę i żółte, o. Te będą fajne, takie malutkie. Wtedy ładnie się na tym krem ułoży. Ja w ogóle mam mnóstwo takich rzeczy w domu. Zdążyliście zauważyć. Same zapasy. Myślę, że tutaj sporo ich będzie z tych babeczek. Hop, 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 hop. Myślę, że tutaj wszystko się zmieści. Tym będę dozował. O, uwaga. O, super. Hop. Tak, i teraz będą idealne. Super, to teraz stawiamy do pieca. Bez termoobiegu. Mam nadzieję, że pięknie wyrosną. Może mogą troszkę więcej dać tego ciasta. Krem zrobiony. Złą końcówkę wybrałem, bo to są takie różyczki, te bardziej takie świderki, ale wtedy jak źle nałożycie, to możecie ją nałożyć tu pomiędzy. O, tak, cyk, oszukać. Wtedy wychodzi tutaj tą stroną krem. On jakiś, jak widzicie, nie wiem czy to widzicie, ale zrobiłem dwa kolory, jaśniejszy i ciemniejszy. Wtedy takie przejście to widać tak fajnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Babeczki się upiekły. Gdzie? Piękne, równe, cieplutkie. Jutro je będę dekorował. Myślę, albo dzisiaj w nocy jeszcze, ale muszę mi najpierw wystygnąć fajnie.
Kochani, tak już szybko wam pokazuję, bo będę, słuchajcie, pakować prezenty na Dzień Dziecka. Dzisiaj zrobiliśmy taki mały Dzień Dziecka z moimi rodzicami, no bo niedziela, więc jutro my będziemy robić Dzień Dziecka, więc dziecko ma po prostu, wiecie, 2 dni szczęścia, 2 dni ma Dzień Dziecka. Co zamówiłam? Zamówiłam, słuchajcie, taki zestaw do robienia lodów drewniany, więc od rana będzie, zobaczcie, jakie fajne. Wszystko jest takie, to akurat jest plastik, ale te wszystkie te są z drewna, te elementy, lodziarnia. A drugi zestaw, jaki zamówiłam, to beauty zestaw, no bo moja córa oczywiście uwielbia takie rzeczy. Pewnie to nie będzie takie popularne jak moje pędzle, ale wiecie. I mam też trochę rzeczy z Lala PLN, które trzymałam do holu i tak były, u mnie były koszulki, różne t-shirty i też jej włożę do osobnego tego, to zawsze taki, wiecie, dodatkowy prezent. No może to nie jest tak super jak zabawki, no ale zawsze coś. Także obiecałam jej, że jak wstanie, to będą prezenty, bo będzie Dzień Dziecka. Ostatnio pytała, był Dzień Mamy, więc pytała, kiedy będzie jej dzień, <laughs> więc już jest. Także pakuję Darek przyniósł papiery. Mam, słuchajcie, wstążki. Te wstążki to tylko tak, wiecie, one tu nie pasują w ogóle. Ale ja je przywiążę, one są oczywiście od czego innego, ale ja je przywiążę, bo wiecie, bo to jest, chodzi o to rozwiązywanie. Wiadomo, że nie wyrzucamy tych wstążek. Jeszcze mam taki papier, ale ten kolorowy będzie fajniejszy, no bo to bardziej kolorowo. No i będą czekały przy łóżku. Prezenty na Dzień Dziecka wyglądają tak. Może nie są jakoś tam super zapakowane, tak luźniej zapakowałam, żeby łatwo się rozdzierało. Wiadomo, że chodzi tutaj o to rozwiązywanie. Jeszcze kotka nakleiłam, także to jest część. My jutro OTWIERAMY biuro, kochani. Tak, w końcu nastał ten dzień. OTWIERAMY biuro. Jeszcze będziemy mieć balony w biurze i przyniosę jej też balony. Będę miała takie specjalne, pokażę wam. Zresztą wszystko zobaczycie na vlogu. Obserwujcie, bo będzie się dużo działo. Dobra, ja to kładę przy łóżku i mała się obudzi i będzie miała prezenty od razu.
Byłem w garażu, były jakieś wazony na kwiaty, a w hurtowni cukierniczej kiedyś kupiłem sobie 3-4 zestawy takich pudełek fajnych. Kiedyś będę robił babeczki, jakieś wiecie, na wynos i przyda mi się taki kartonik. O. Tą formę tu, o. I fajnie. Spoko taki kartonik. Ale dobra, to już na jutro. A ja lecę jeszcze jakieś rzeczy ogarnąć. Tak, wiem, że dzisiaj niedziela, a nie powinno się pracować, powinno się odpoczywać. Jeszcze jakieś rzeczy ogarnąć w kompie i pewnie widzimy się jutro rano o 7.
Heja, jedziemy odebrać biuro, ale się cieszę bardzo.
Jest. Super, cieszysz się? Jest taki excitement, podekscytowanie.
Czekałam na to całą kwarantannę, całą kwarantannę.
Całą wieczność. Tak, udało nam się na szczęście załatwić. Krótko po tym, jak powiedzieliśmy wam w filmie, że nasza stara sieć się rozpadła. No i fajnie. Trzeba przejść.
Myślę, że to jest niezamknięte.
Tak?
Nie, albo mi się wydaje, taki hałas jest.
Nie, wszystko jest zamknięte. Musieliśmy przejść kwalifikację.
No, tak, musiałam przejść normalnie rozmowy kwalifikacyjne, żeby do tego biura się dostać, ponieważ jest to biuro takie wspólne.
Dobrze to się mówi? I musiał nas też ktoś polecić z wewnątrz.
Zresztą zobaczycie. Tak.
No, a kto nas polecił, to pewnie się później dowiecie.
Jesteśmy poleceni. Tak. Za parę dni.
<laughs>
<laughs> Ale się cieszę, powiem wam, że ekscytacja. Dzisiaj jest Dzień Dziecka i wstaliśmy...
To też dla nas taki prezent.
Tak, to jest dla nas prezent. Wstaliśmy o 7 rano, daliśmy córce prezent, odpakowywała. Darek zrobił babeczki.
W ulubionym kolorze Karoliny.
Wyglądają jak kwiatuszki. Uważaj, bo jadę.
Dobra. Mamy z sobą takie fajne lampy. Później rozstawimy. Też pokażemy wam dzisiaj, jak kupujemy parę drobiazgów, parę rzeczy do środka.
Musimy zobaczyć, ile mamy miejsca, z czym pracujemy.
Musimy zobaczyć, co jest w środku. Wiem, że są tylko biurka i krzesła, ale ja jestem za tym, żeby te krzesła wymienić, bo nie jestem fanem takich gamingowych krzeseł w takiej przestrzeni.
Kochani, jesteśmy już w centrum, pod biurem to Karolina!
I idziemy, słuchajcie, do naszego biura.
Idziemy.
Zobaczymy, jak to wygląda. Powiem wam, że po raz pierwszy wynajęliśmy biuro. W ogóle wynajęliśmy cokolwiek bez oglądania tego na żywo. W sensie ja tam kiedyś byłam u dziewczyn, ale nie wiem, jak to wygląda, wiecie.
A te słoiki ten hałasują.
Tu słoiki, no moje słoiki. Tutaj mamy nasz wieżowiec. Wkurza mnie to, ale mam tutaj, słuchajcie, wazon. <laughs> Idziemy tutaj, to jest wejście główne i my będziemy pracować tam. Uhu, ale się cieszę! Kochani, jesteśmy w naszym korytarzu. Tutaj. Tu ekipa już ten. Nie ma naszego, słuchajcie, nie ma naszej naklejki, bo nie dotarła. No ale będzie za parę dni. Słuchajcie, biuro jest wbrew pozorom całkiem spore. Jesteśmy zdziwieni, że to jest naprawdę dużo miejsca.
Ale jest dużo miejsc, jesteśmy overwhelmed.
W szoku. Fajnie mamy to, że mamy tu widok na patio, zobaczcie. Tu jest patio, ono jest wieczorem podświetlane. Tutaj bardzo ładnie słońce wpada i wiecie co? Zobaczcie.
Jest też idealny zobacz, jak masz tego.
Światło! Światło! <laughs> I jest super do nagrywania. Więc będziemy mogli tutaj wstawić tło, będziemy mogli tu nagrywać, będę mogła tu nagrywać z gośćmi. Beton.
Beton jest sztosem.
Fajnie, Karo?
Tak, bardzo.
Karolina zadowolona?
Ja jestem jeszcze w szoku.
Ja też.
Za dużo się dzieje, ja tego nie procesuję tak szybko.
<laughs> Jeszcze w to nie wierzyłem. Darek chciał, słuchajcie, tu obklejać te, ale okazało się, że są obklejone. Jeżeli chodzi o biurka, w ogóle są bardzo fajne i krzesła też widać, że wygodne. Będziemy się pozbywać na pewno dwóch biurek, bo na razie potrzebujemy tylko dwóch do pracy.
Tak. Dwóch biurek i trzech szafek.
Tak, więc na pewno się troszeczkę tutaj zmniejszy.
Nie?
No, my dzisiaj robimy zakupy do biura.
Jezus, nie wiecie nawet, jak się cieszę. To jest takie uczucie.
A w ogóle, słuchajcie, o 10 będą tu dziewczyny z balonami. Więc będziemy mieć ozdobione. Będzie naprawdę fajnie. Także powiem wam, że na razie ludzi w biurze nie ma. Jest pandemia, wiadomo, że dużo ludzi pracuje z domu. No my już zaczynamy pracować w naszym gronie tutaj. Będziemy powoli to biuro dekorować, będziemy dostosować do siebie i będziemy wam to nagrywać, więc jesteśmy zajarani, że w końcu wyszliśmy z domu i w końcu jesteśmy w pracy. Tu jest taka przestrzeń wspólna, można też wynajmować sobie biurka pojedyncze. Jeżeli ktoś nie chce całego biura, to może wynająć właśnie miejsce. No tu ogólnie jest bardzo dużo ludzi, tylko wiecie, dzisiaj prawie nikogo nie ma, no bo wiadomo jaka sytuacja. Tutaj jest kuchnia. Trochę jak w Google, bo kojarzy mi się z Googlem. Wkę sobie zamawiamy. No i widok mamy na Śródmieście. Tu jedna z sal konferencyjnych, ale jest ich dużo. Fajnie jest tutaj w tym biurze, bo są i małe sale, i duże, i są i z ekranem, i bez ekranu. Bardzo, bardzo fajne, nowoczesne. Wiecie, chodzimy sobie teraz po biurze, zwiedzamy, a w naszym biurze są dziewczyny i robią balony. Puste biura, ludzi nie ma. A, tutaj są jeszcze takie bardzo fajne budki telefoniczne, to się tak nazywa. I to jest takie miejsce, gdzie nie trzeba tego rezerwować. Zobaczcie, tu jest Idealne wygłuszenie. Idealne wygłuszenie. Można się tu zamknąć. Ja to na pewno będę przychodziła nagrywać jakieś instastory czy coś. Przede wszystkim można tu przyjść na telefon, jak nie chcecie, wiecie, gadać przy kimś. Można się tu zamknąć, w takim właśnie, nawet można wziąć laptopa i na rozmowę sobie tutaj, wiecie, przyjść. To jest super pomyślane i to są właśnie to jest koncepcja budek telefonicznych. I tutaj na naszym piętrze są... Idę zobaczyć łazienkę. Łazienka. Przyszły dziewczyny z ekipy What the Hell.
Hej! Hej!
<laughs> Jeżeli chcecie zamówić balony na waszą imprezę, balony z helem, balony na okazje specjalne, to uderzajcie do dziewczyn, macie do nich kontakt na dole, do ich Instagrama. Dziewczyny robią piękne kompozycje. No i właśnie będziemy mieć biuro przyozdobione na nasze otwarcie, wprawdzie otwarcie, nie robimy jeszcze takiego oficjalnego, wiecie, na takiego jak chcielibyśmy zrobić przez pandemię, ale przynajmniej dla nas na dzisiaj, do zdjęć i wiecie, żeby było po prostu miło pracować. Hel przyjechał, balony na miejscu. Pokażemy wam efekt końcowy, jak dziewczyny skończą, a my dalej...
Na szczęście!
Pokażemy wam efekt końcowy, jak dziewczyny skończą. My na razie idziemy jeszcze tam zwiedzać biuro, sale konferencyjne i tak dalej, a dziewczyny działają.
Tak jest, będzie pięknie.
Jedziemy pięknie na mieście, pusto i wybieramy się do Ikei po fajne regały, które wynalazłem na Pinterestie. Idzie z TK Maxx po Ikei.
Tam, gdzie idziemy w tych, na tym boku.
A zapomniałem oczywiście kamery, taki ze mnie profesjonalny vloger i nagrywam teraz telefonem. Mam nadzieję, że spoko słychać. Słuchajcie, wybieramy fotele. Myślę, że ten żółty to jest taki... On jest taki, Karolina, on nie jest taki żółty, wiesz? To już mi się nie podoba.
Ładne.
Nie podoba mi się to brązowe.
To jest ładne. A jaki jest z tyłu?
No taki słaby trochę, nie podoba mi się to do końca. Nie, nie.
Mi się podoba.
Źle to wygląda, nie.
A ten zielony?
Musimy, żeby był bardziej cały żółty. Może być ten zielony, no.
Zielony jest fajny z tymi liśćmi. Będzie fajnie pasował.
To jest taki.
A zielony będzie pasował do naszych tych.
Tak, zielony będzie pasował, no. I znaleźliśmy naszą zdobycz.
Tylko nie wiemy, jaki kolor.
Myślę, że niebieski, wiesz?
Nie wiem, jakie to są w ogóle. To są ostatnie sztuki, to trzeba będzie czerwoną wziąć.
Ostatnie sztuki, kurcze. Nie, czerwonej na pewno nie.
Jesteśmy w dziale biurowym, zastanawiamy się, które te. I Darek mówi, weźmy białe segregator. Ja mówię, jak białe? No nie myśl tak, wiesz, szablonowo. Możemy wziąć kolorowe, możemy zaszaleć. To nie jest do domu. Może być kolorowo, może być zabawnie.
To mi się podoba też.
To też jest fajne, ale nie wiem, ale chyba będziemy to...
Do środka, do szafki.
Tutaj to kupujemy czy w Miuki?
Tutaj kupimy.
Tu będzie taniej, nie?
Tu chyba już nie ma tego.
Tu są, zobacz, to są te, co miałeś kiedyś.
Ale nie, to mi się nie podoba, że tu po boku jest ten. Wypadło.
A, no tak.
To jest nasze zamówienie, moi drodzy. Jeszcze mamy mebelki. Zaraz pójdziemy je do magazynu odebrać. Jo, moi drodzy. Małe problemy były. W sumie małe, bardzo długie, bo czekaliśmy półtorej godziny w kolejce po fakturę, bo było tyle osób.
Bardzo długo.
Masakra. Ale to nieważne, już mamy rzeczy. Anulowali nam wszystko to, co mieliśmy i musieliśmy od nowa to wybrać.
No więc to było dramatyczne.
Więc był problem z Ikeą. Straciliśmy mnóstwo czasu i dużo nerwów, ale nie ma co się denerwować. Teraz jedziemy z powrotem do biura, weźmiemy sobie wózeczek, zawieziemy wszystko do naszego lokalu.
Pokaż, ile tego z tyłu jest.
Tu jest sporo, jest bardzo ciężkie i mamy bardzo ładny fotel. Wybrałem takie kwiatki niestandardowe z Ikei, jak widzicie. Są ładne, dużo jest fajnych kwiatów tam, żywych. Co się stało? Złamałaś palec?
Złamałam.
Złamałeś palec czy paznokieć?
Widać?
Paznokieć, nie widać nic tam, przesadzasz jak zwykle.
Nie no, gdzie to jest zadzior?
Przestań, nie przesadzaj.
Zobacz.
Ja zgryźlę.
Nie zgryzaj. Muszę dzisiaj zrobić.
I pojedziemy też na Mysią, tam jest taki fajny sklep z dodatkami do biura i wybierzemy coś fajnego, bo już nie chciałem się łazić tam szukać w Ikei.
Nie, poza tym na tej mysi są takie te rzeczy bardziej stylowe, designerskie, takie jednolite, no i właśnie na takie będziemy stawiać.
Taki designerski. Żeby było ładnie.
Żeby było ładnie, żeby, wiesz, bo to jest... My nie kupujemy dla kogoś, my kupujemy dla siebie do biura. Dla siebie, to jest inwestycja w nas.
To jest na całe życie.
Nie na całe życie, no.
Ale później będziemy mieli większe biuro kiedyś, to zabierzemy przecież się wszystkie, wiesz.
Oczywiście. Może przeniesiemy się do większego lokalu.
Może.
Powiem wam, że póki co jestem podjarana mega tą lokalizacją i tym, jacy ludzie tam pracują fajni, jaką tworzą społeczność, bo to chodzi o taką społeczność, gdzie właśnie w WeWorku tak się razem pracuje. Także no Karolina też jest pod wrażeniem, mówi, że to jest taki level up dla niej w pracy, dla nas też to jest level up, rozwój osobisty, więc się bardzo cieszymy, będziemy powiększać nasz zespół, już mamy nasz grafik, prawdopodobnie będzie do nas dołączał do biura na stałe, także będziecie go też widywać.
Taki rozwój też osobisty.
No, także ja jestem, no nadal jeszcze ze mną jeszcze nie zeszło z nas, jesteśmy tacy oszołomieni od rana, nie?
Będzie się działo jeszcze, będzie się działo. Ja sobie
Jesteśmy w biurze z powrotem, słuchajcie, zrobiło się balonowo, zrobiły się meble z Ikei, <laughs> zrobiły się balony tam, jeszcze powynosiliśmy tutaj na Dzień Dziecka dla córy. Tutaj Karo pracuje, tutaj mamy jeszcze rzeczy, wiecie, biurowe i dywanik kupiliśmy i tego jest mnóstwo. Także Darek teraz wynosi, bo pozbywamy się dwóch biurek i dwóch, nie wiem, czy dwóch tych szafek, trzech szafek, wszystkich szafek się pozbywamy.
Wszystkich.
Ale wiesz co, ja bym zostawiła, nie, trzy krzesła nam niepotrzebne, będziemy mieć fotel. Dwa krzesła nam wystarczą.
Myślę, że też dwa krzesła nam wystarczą, tak.
Dwa krzesła i fotel mamy kupione.
I fotel jeszcze jeden.
Także super. Zaraz nasze balony do nas wrócą, więc don't worry, bo są piękne. Dziewczyny się świetnie spisały. Jeszcze raz polecamy What the Hell. Tu mamy, słuchajcie, lampę, mogliście ją pamiętać, dostaliśmy ją kiedyś od Szusz i stwierdziliśmy, że będzie genialnie. No zobaczcie, nikt nie zjadł ciastek.
No właśnie.
Kaku, zjadłaś chociaż jedno?
Zaraz zjem.
Za dużo dzisiaj nerwów.
To jest dla mnie zbyt dużo adrenaliny, ja nie ogarnę tego.
<laughs> Więc tak, ciastka będą zaraz jedzone. Ta lampa będzie nam świetnie tu do biura pasować.
Wiecie co, te balony mi... Dariusz jest.
Fachowcem. Zobaczcie, co on wziął, wkrętarkę do biura.
No, najważniejsza rzecz.
Nasz piękny fotel.
Końcówka inna.
Nie żart.
Potrzebujemy tej. Tam są końcówki.
Proszę. Tutaj też będziemy tą mini zabierali, no bo nie możemy mieć tak aż tyle w biurze, bo się tu nie połapiemy. To wszystko z biura wyjeżdża. Karton. Tego się pozbywamy. Panowie zabiorą. Biurko, drugie biurko z krzesłami. Tego nie chcemy, bo nie mamy miejsca tyle teraz. Pierwszy dzień zakończony. Bierzemy mini do domu. Myszka mini idzie z nami. Darek tam jeszcze obozuje, zostawiamy biuro. Balony w środku trochę powyjmowaliśmy z tych kartonów. Tu panowie z serwisu będą to zabierać później, więc to jest plus dla nas, że nie musimy nosić tych kartonów, to nasze biuro. Balony jeszcze do domu zabieramy dla młodej, do zabawy. W ogóle ludzi tutaj nie ma w biurze, słuchajcie. Uniesiesz?
Ciężkie.
<laughs> Ciężkie. Intensywny dzień. O Jezu, jesteśmy...
Nic nie zostawiliście w windzie towarowej?
Nie, już nie. Powiem wam, że intensywny dzień. Jesteśmy zmęczeni głównie tym chodzeniem po sklepach i decyzje i tak dalej. Parę rzeczy muszę jeszcze zamówić na Allegro, na pewno jakieś tam takie biurowe, koperty. Później wam też pokażę pokój do drukowania, jak to wygląda. Także idziemy teraz do auta. O Jezu, to biuro jest ogromne. Chodzimy tu i chodzimy w kółko. Zadziałało. Dobra, uciekamy i widzimy się jutro w biurze.
Jest już późno, ale się dogrywam. Jeszcze byliśmy u dziewczyny z Benefitu. Karolina potrzebowała jakieś rzeczy dla siostry. Tutaj jest Rapid White. Przyszła jakaś paczuszka. Z okazji Dnia Dziecka pewnie. Od Wawel. Żelki. Trzy różne rodzaje. Zaraz wam pokażę, ile ich przyszło. Po prostu nie uwierzycie w to. Bardzo dziękujemy za przesyłeczkę. Pozdrawiamy ekipę. A tutaj jeszcze balony. What the hell? Latają po <laughs> mieszkaniu, bo zabraliśmy te, co były na podłodze dla małej. I tu mamy też tipi od Wawel. No, fajnie, <laughs> jest zabawa, to jest domek. Tata tam nie może wejść, bo tu nie ma miejsca, oczywiście, więc szkoda. Chętnie bym tam posiedział w środku. O, i oczywiście tutaj jeszcze Miki z balonami. A tu jest cała torba pyszności. Naprawdę dziękujemy, nie wiemy, kiedy to zjemy, ale już mam fajny pomysł. Może jutro wam pokażę, jak go wykorzystam. Może zrobię taki candy bar w biurze. To będzie może fajnie wyglądało. Mam takie małe słoiki zamykane szczelnie, więc te żelki mi nie wyschną. Zobaczcie, cała torba trafia jutro do biura. A ja jeszcze zamawiałem jakieś koperty, Monstera oczywiście musiałem zamówić, bo musi być w biurze. Więc jeszcze muszę doniczki zabrać. Jutro jeszcze parę obrazków zamówiłem przez internet. Jutro będziemy składali meble, w sensie w kolejnym vlogu pewnie pokażę wam, jak złożymy meble, jak będziemy troszkę dekorowali, jak to troszkę będzie już wyglądało. W sensie będzie już sensownie wyglądało, mam nadzieję. Zamówiliśmy też fajne tło do nagrywania.
Mam nadzieję, że szybko dojdzie, pewnie potrwa to z kilka tygodni. Żegnam się z wami w tym vlogu. Jak widzicie, pokazaliśmy wam kawałek biura, ale pewnie będziemy pokazywali wam więcej. Widzimy się już za jakiś czas w kolejnym vlogu. Love you, bye!